Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło, że dzisiaj w naszym programie gościem jest pani Agnieszka Osiecka.
Dzień dobry.
Agnieszko, strasznie mi miło, że przyjęłaś to zaproszenie, bo jak nikt umiałaś i umiesz przechować jakąś całą naszą młodość i umiałaś to wyrazić słowami i piosenkami. Wszystko, co robiłaś, było mi bardzo, bardzo zawsze bliskie i ta audycja, w której torebka jest pewnym pretekstem, żeby opowiedzieć sobie rzeczy w jakiejś mierze intymne. Bardzo mi zależało, żebyś się zgodziła.
Bardzo się cieszę. Bo ja w ogóle uważam, że to jest bardzo dobry pomysł programu i myślę, że torebka mówi nie tylko o kobietach psotnych, o każdej kobiecie coś opowiada. Czytałam gdzieś, że Izaak Babel był gotów dawać kobietom pieniądze, byleby mu pokazały, co mają w torbie. Ja to chyba w ogóle zamiast serca mam magazyn, a w torebce na pewno, na pewno. To jest jakieś chodzące muzeum ta moja torebka. Po pierwsze, moja torebka to jest w ogóle jakaś taka konstrukcja zbudowana na zasadzie baby w babie. W tej torebce siedzą różne torebki. Mogę pokazać, co tam siedzi.
Wszystko, oczywiście.
No, torba, torba jak torba. Wszystkie teraz kobiety mają taką torbę. Moja jest kupiona w Tarnowie. Wszystkie panie mają teraz taką dużą czarną torbę. To nie jest nic dziwnego. Ale w tej torbie siedzi moja torebka taka wyjściowa. No to jest kurczak akurat. To już jest troszeczkę passé, ale trudno, no jest kurczak. To jest torebka, taka dziwna, widzisz, jaka dziwna. Zrobiona ręcznie przez przyjaciółkę mojej córy, Elizabeth, Angielkę. I to jest właściwie pożyczka. Ale mnie jest taka torebeczka potrzebna, to jest torebka na takie wielkie okazje, kiedy na przykład muszę wyjść na scenę i powiedzieć wierszyk. Na przykład mam jakiś wieczorek autorski, wtedy biorę tylko tę torebkę, bo trudno z takim worem wyjść na scenę. I wtedy otwieram tę wyjściową torebkę i tu mam zawsze jakiś wierszyk i tu mam okulary. Akurat dzisiaj nie mam, ale mam. Znaczy wierszyk mam, a okulary tu. O, okulary siedzą. Te okulary powinny siedzieć tu i wierszyk tam siedzi. Nawet parę wierszyków. Gdyby był tutaj zaraz wieczorek autorski, to jestem przygotowana.
I tutaj mam taką torebeczkę, maleńką portmonetkę. To jest mojej matki portmonetka z lat 50., jak widać. Znaczy, ty tego nie widzisz, bo jesteś młoda panienka, ale inne panie to widzą. O. Tego nie używałam przez wiele, wiele lat, a teraz, kiedy przyszły nowe pieniążki, to ona jest zawsze ze mną i tutaj siedzą te dziesiątki i te grosiki, groszaki różne. I siedzi też moje zdjęcie do dowodu osobistego, gdybym zgubiła, idę sobie od razu gdzieś tam, gdzie trzeba i mam nowy dowód. I tu jest trzecia torebka. Dostałam od naszej śpiewaczki cudownej krakowskiej Ani Szałapak taki góralski woreczek, który się wozi, żeby cię nie okradli tutaj.
Pod bluzką, żeby ci nikt go nie zabrał. Tak.
Ale ja tutaj nie mam pieniędzy, tylko samochodowe różne rzeczy. O, to są moje cztery torebki, które noszę zawsze przy sobie.
To są te najważniejsze.
To są te najważniejsze. Tak.
Powiedz mi, a czy ty gromadzisz stare torebki? Czy ty wyrzucasz stare torebki?
Najpierw walczę długo ze sobą i przez jakiś czas trzymam tę starą torebkę, na przykład dając jej jakieś inne zadanie. Na przykład trzymam w niej jakieś miłe sercu listy.
Pensjonat taki złotej jesieni, tak?
Tak, albo jakieś rachunki, albo potem myślę sobie, ale potem myślę sobie, ale już nie wygłupiajmy się, jednak trzeba to wyrzucić. Ale serce pęka.
Ale z tymi rachunkami ją wyrzucasz wtedy, czy o?
No nie, niestety tak.
Bo to wtedy nie jest jej tak smutno.
Niestety tak, niestety tak.
Wtedy jakoś do końca dalej spełnia swoją rolę.
Tak, to ona zawsze. No żebyś wiedziała, ja bardzo często traktuję torebki jak zwierzęta i na pewno bym nie wyrzuciła torebki, nie dając jej jakiejś pamiątki na drogę. To może być jakieś już nie bardzo potrzebne zdjęcie, jakaś chusteczka w kwiatki, ale tak, żeby poszła na śmierć zupełnie, zupełnie pusta, to jednak się nie godzi.
Nie.
Taka wielka czarna torba to jest w ogóle bardzo ważny element życia. Ona mi się kojarzy też z takim pięknym opowiadaniem i niestety nie pamiętam, czyje to było opowiadanie, dosyć smutne, o pewnej staruszce, która była kiedyś bardzo bogata, miała, nie wiem, czy pałace, ale jakieś domy, jakiś świat, jakieś mieszkania i w końcu, kiedy się znajduje w szpitalu, ma właściwie cały swój świat w takiej czarnej torbie, która siedzi tam gdzieś koło łóżka. Ja może nie jestem przygotowana na jakieś szpitale, ale na przykład jestem przygotowana na podróż na Księżyc.
Bo ja wiem, że masz różne rzeczy na stole, na swoim biurku, że tam są różne, nie wiem, kartki, zdjęcia i co.
Tak. No po pierwsze mam łyżkę. Łyżkę mam plastikową,
To na bezludnej wyspie jest czasami potrzebne.
bo ja czasami jem jogurt na ulicy, mam łyżkę. Czasami też mam taką piersióweczkę świetną, metalową, ale dzisiaj nie mam jej przy sobie.
Ale to nie na jogurt. Nie, nie.
Nie, nie, nie. Mam na przykład taką malutką kasetę z moją własną naturalnie piosenką. To mogłabym, gdyby jakaś małpa miała na Wyspie Bezludnej magnetofon, to mogłabym sobie słuchać.
No teraz to nigdy nic nie wiadomo właściwie.
<laughs> I co ja tu jeszcze mam? Mam maskotkę. Ja mam zawsze, maskotką jestem niewierna. Maskotkę mam przez rok albo pół roku i potem wyrzucam. Co jest? Jest taka łapka od futra, które już dawno znikło z mojej szafy i z mojego życia.
Łapka lisia.
Papa już jest okropnie stare, poza tym teraz noszę ekologiczne futro, ale mam taką łapę. I co ja tu jeszcze mam? No więc przede wszystkim ja mam fotografię. To jest jednak mój świat, te zdjęcia. Mam fotografię. To jest na przykład moja córa i jej przyjaciel, mam nadzieję, że i mój, Michał, w Zakopanym. A dlatego w Zakopanym, że tam było nieprawdopodobnie wesoło. Nie wiem, czy znasz takie chwile, kiedy się człowiek właściwie śmieje ze wszystkiego, co ktoś powiedział. Prawda?
Podobno jak się śmiejemy, to naprawdę odpoczywamy.
No może. To jest teatr Atelier na plaży, teatr na plaży, z którym ja pracuję.
A to wiem, jesteś tak. Tak.
Ja od 2 lat jestem związana z tym teatrem, bardzo mocno zaprzyjaźniona z ludźmi. To jest chyba teraz dla mnie najważniejsze, najbardziej kochane miejsce na świecie. Bardzo poza tym dziwne, bo mamy teatrzyk na plaży, nad morzem samym. To jeszcze tu położę tylko, bo to jest po prostu jakaś pocztówka, która jest piękna, ale to jest, jak powiadam, wystawa przechodnia. To nie zawsze jest ze mną w torbie. Będzie zmiana dekoracji w lecie. O, a to jest moja piosenka ostatnia pod tytułem Ukradła cyganka kurę. Ja zawsze mam przy sobie ostatnią piosenkę, gdyby ktoś chciał kupić, to ja mam zawsze jakąś piosenkę przy sobie.
Proszę Państwa, gdyby ktoś chciał kupić, to mamy tu piosenkę. Ukradła cyganka. Powiedz mi, kiedy ty piszesz, jak ty piszesz? Jak to wygląda? Jak wygląda ten warsztat cały?
Nie, to, co to wszystko razem, ten cały stragan, to jednak jest przeszłość. To są, jakby to powiedzieć, pamiątki dla mnie, pamiątki po mnie samej. Piosenka chyba bierze się z czegoś, co się dzieje dziś i teraz, z czegoś, co jeszcze nie wiem, że się wydarzy. I wydaje mi się, jeżeli dobrze pamiętam dzieciństwo czy wczesną młodość, że jednak pisanie tych piosenek, czy w ogóle pisanie, wzięło się u mnie z samotności. Ja byłam jedynaczką, zawsze marzyłam, żeby mieć 7 jak powiedzieć, nie umiem tego powiedzieć, rodzeństwa, żeby siedzieli ze mną przy jednym stole i żebyśmy wszyscy jedli zupę jedną łyżką.
Rodzeństwa całego.
Nic z tego nie wychodziło. I w tej samotności w ogóle mówiłam do siebie. Mówiłam do lalek, misiów, piesków, kamieni, zwierzaków i tak dalej, i tak dalej. I kiedy wreszcie się nauczyłam pisać, w sensie pisać, pisać, co bardzo źle szło, fatalnie, jakoś nie mogłam tego pojąć, to zaczęłam od razu pisać listy. Cokolwiek mi się przydarzyło, to opisywałam. Naprawdę, że siadłam na krześle, to pisałam do mojego dziadka głównie listy. To pisałam, że siadłam na krześle, a jak wstałam, to wstałam.
Siedzę, tak, już siedzę, tak.
I z tego opisywactwa wzięły się też jakieś westchnienia, a już od tych westchnień to było bardzo blisko do piosenek. To było właściwie sprzedawanie własnej samotności. Tak ja myślę, że to się zaczęło. Nie wiem, czy człowiek jest do końca szczery, kiedy mówi o czymś, co było tak dawno. Ale to chyba była samotność, te listy, wieczne to pisanie tych listów, te znaczki pocztowe. Ja nawet do dzisiaj mam pełno znaczków pocztowych. Nawet jak nie mam do kogo napisać, to ja mam przy sobie znaczki pocztowe. Ja pisałam też listy za koleżanki do jakichś chłopaków, bo one nie umiały listów pisać.
Ja nawet pisałam listy na wiatr.
Pisałaś listy na wiatr, no zresztą.
Tak, oczywiście, jak byłam w internacie, pisałam listy na wiatr. To było napisane, list był wysłany, bo ja nie miałam do kogo napisać listu, bo listy po pierwsze były kontrolowane, te co przychodziły, więc zawsze bezpieczniej było pisać do takiego adresata, który nie odpowiadał.
Ja jednak uważam, że jednak tatusiem całej tej naszej pisaniny jest cierpienie. I jakiś strasznie mądry filozof, bodajże Freud, powiedział, że poezja to jest zamienianie cierpienia w piękno. Ja to bardzo poważnie traktuję, że kiedy nam jest bardzo źle, zaczynamy pisać i od tego pisania robi się z tego straszliwego ciernia jakaś śliczna kulka, a z tej ślicznej kulki jeszcze ładniejsza kulka i w końcu takie cacko się robi z tego strasznego naszego bólu.
I że myślę, że to gdyby z tej piosenki, z tej poezji przełożyć w ogóle na życie, że to wszystko jest taką jakąś kulką, nad którą możesz zapanować i ją zmienić, to tak może się stać, że kujesz ten własny.
No tak, można się też pocieszać nie tylko jakby przekuwaniem cierpienia na piękno, można się też pocieszać oczywiście błaznowaniem. I to robi każdy człowiek, tylko nie zawsze się nam to udaje, prawda? Jeżeli nasz przyjaciel jest zrozpaczony, nie wiem, bo nie wiem, właśnie, bo jakaś kobieta straszliwa go skrzywdziła, to on bardzo często zamiast powiedzieć, jest mi bardzo źle, ta straszna kobieta mnie skrzywdziła, bardzo często mówi, ach, panna Zuza dzisiaj szaleje, prawda, i tak dalej, i tak dalej.
Dobra mina do złej gry, tak?
I ciągle to robimy, bez przerwy to robimy, jakby.
Trywializuję to po prostu, żeby się jakoś umieć znaleźć. Może się tak bronimy, wiesz, ale znowu ludzie, którzy zaczynają opowiadać naprawdę, co przeżywają, wiesz, z okazji, że panna Zuza zostawiła kogoś, są też bardzo ciężcy do zniesienia jednak. Na świecie się tak nie opowiada.
A to ja to wolę.
Wolisz, tak?
Ja to wolę, tak.
No bo ty zaraz piszesz z tego piosenkę, Agnieszko.
Nie, ja zawsze piszę jednak bardziej, bardziej, bardziej jednak o sobie. Bardzo rzadko piszę według czyjegoś pomysłu, chociaż napisałam całą książkę według czyjegoś pomysłu.
Nie, nie mówię nawet o pomyśle, tylko mówię o innej osobie, że potrafisz pisać o innych ludziach, bo właściwie dużo twoich piosenek jest takich, nie?
Albo ja jestem bardzo podobna do wielu ludzi. I przede wszystkim do wielu kobiet i dziewczyn. Właściwie kiedy piszę o sobie, to piszę o bardzo wielu osobach. Nie mówię o jakichś szalonych oryginałach, ale piszę o wielu osobach i często mi się zdarza, że jakaś dziewczyna albo nawet dojrzała pani podchodzi do mnie i mówi, wie pani, kiedy panią czytam, czy słucham pani piosenek, to jest tak, jakby pani o mnie pisała. Ale to tylko dlatego, że ja jestem podobna do wielu, wielu, wielu ludzi.
Kiedyś cię poprosiłam, żebyś napisała taki wstęp, taki kilkanaście zdań. Miałam pokaz swoich filmów w Paryżu i wtedy napisałeś taką historię moją, jakąś o mnie, to się nazywało Słońce w herbie.
No, pamiętam.
I to się szalenie podobało. I wiesz, jak miałam opisać to w takiej książce, którą piszę o sobie, to właściwie twój tekst był bezkonkurencyjny i nie mogłam w ogóle, mimo że to było jakieś moje dzieciństwo, to ty je opowiedziałaś znacznie piękniej niż ja bym potrafiła.
Ale ja dużo o tobie wiedziałam, dużo wiedziałam. Natomiast prawdę mówiąc, czasami też można kogoś oszukać. Na przykład kobiety uważają za wielki komplement, jeżeli im powiesz, jeżeli powiesz im coś takiego, pani to jest taka szalona. Kobiety uwielbiają usłyszeć, pani jest taka szalona. I założę się, że większość niewiast na takie diktum powiada, tak, tak, skąd pani wiedziała, no naprawdę, ja to jestem taka szalona. Natomiast być może ta sama pani tak naprawdę jest cudownie zorganizowaną panią domu, wspaniałą bizneswomanką i tak dalej, i tak dalej, ale ona lubi tak o sobie myśleć, prawda?
Tak. Ale spróbuj powiedzieć na przykład jakiejś kobiecie, bo pani jest taka poczciwa.
<laughs> Tak, to jest okropne.
No słowo poczciwa nie może być właściwie gorszego, prawda?
Nie, nie ma. Tak, mój ojciec mówił, że nie można powiedzieć zacna kobieto do nikogo.
Kiedyś powiedziałaś, że napisałeś taką piosenkę Nikt nie żałuje pięknych kobiet.
To o tobie napisałam.
No,
O tobie i dla ciebie, tylko nie chciałaś śpiewać wtedy.
bo ja nie umiem śpiewać. Wiesz, kiedyś Andrzej Łapicki do mnie powiedział tak, że jak zadają mu pytanie, dlaczego nie śpiewa, to on woli to pytanie od takiego pytania, dlaczego pan śpiewa.
<laughs> <laughs> Bardzo dobrze.
Ja to sobie zapamiętałam i pomyślałam sobie, że nie umiałabym się chyba odważyć.
No ale Polacy są tacy przekorni, że gdyby pan Andrzej zaczął śpiewać, to by na pewno mu zadali tamto pytanie, jak nie śpiewa, to mu zadają to pytanie i tak dalej, i tak dalej.
Z mojego... Może, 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 może.
To jest na przykład bardzo podobne do pytań, które zadawano mi po dwóch moich książkach, które mają taki troszeczkę wspominkowy charakter. To byli swego czasu Szpetni 40-letni i Rozmowy w tańcu. Jedne osoby pytały mnie: pani Agnieszko, dlaczego pani jest taka skryta, tak pani właściwie mało o sobie mówi, mówi pani o ludziach, z którymi pani się zetknęła, o epoce, a o sobie nic. A inni ludzie o tej samej książce mówili, jak to jest możliwe, żeby pani tak wszystko z siebie wykrzykiwała, to jest wręcz nieelegancko, tak się nie robi, wszystko na sprzedaż i tak dalej, i tak dalej.
Kiedy wracamy tak do poezji twojej, pamiętam taką audycję w telewizji przed laty. Tam był taki wiersz Beata. Beata, gdy się zakocha, to pójdzie jak na wojnę.
W ostatnich coś tam pończochach, po pięknej, po spokojne, albo po jakiejś tam złej spokojne.
W ostatnich pończochach po piękne i po spokojne. Tak. Jaśminem chatę, ozdobi, coś tam.
Jaśminem ozdobi chatę, coś tam, coś tam, kochajcie Beatę. Tak?
Coś takiego, że w lecie ma coś tam, a w zimie słodką herbatę. W każdym razie to było bardzo ładne. Potem szukałam tego wiersza i nie mogłam go nigdzie znaleźć, w żadnym tomiku w ogóle.
Bo ja to przerobiłam na Agatę, po pierwsze.
Tak?
Po drugie wydałam to w tomiku zrobionym cudownie przez Starowiejskiego pod tytułem Imionnik, a po trzecie ten tomik już zupełnie zniknął.
Tak.
I po latach dzwoniła do mnie jakaś miła dama, która mówiła, że chce to wznowić, ale nie wznowiła.
Ale wiesz, że ty mi przysłałaś ten wierszyk taki, on był napisany na maszynie, przysłałaś mi go, ja go nie mogę znaleźć, tak go schowałam.
Mhm.
Bo jak ja coś tak naprawdę schowam, to już nigdy nie mogę znaleźć. Wiesz, teraz po 8 latach znalazłam metrykę swojego psa, wiesz. On bardzo rasowy, nigdy nie mógł występować nigdzie, ponieważ nie był w ogóle, wiesz, wciągnięty w ewidencję tych najprzystojniejszych i najmilszych psów, ponieważ ja tak dobrze schowałam jego metrykę, żeby na pewno nie zgubić, że teraz ją znalazłam właśnie.
Najśmieszniejszą rzecz o psie, to nie jest związane z gubieniem, opowiadała mi swego czasu Łucja Prus. To jest, jak może wiesz, bardzo skromna, niezwykle dobrze wychowana pani, świetna śpiewaczka. I kiedyś odwiedziłam ją lata temu i ona była szalenie jakaś zdenerwowana, strasznie zła.
I mówiła, że ten juror jest zupełnie okropny, on w ogóle nie uznaje rudych. A ja jakoś, ponieważ to było w lecie, myślałam, że to jest po festiwalu w Opolu i myślę sobie, jak to Łucja, taka wielka dama, żeby ona się tak przejmowała jurorami z Opola. Tymczasem tam w ogóle nie chodziło o śpiew, tylko o jej jamnika, który był rudy i przegrał w konkursie na piękności psie z czarnymi jamnikami.
To jest straszne.
I ona mówiła, ten juror, jaki potwór, tylko czarne, tylko czarne widzi.
Słuchaj, jak kiedyś poszłam do Związku Kynologicznego i miałam pięknego jamnika, który był synem Puzona. Dostałam od Jerzego Waldorfa, pierworodnego syna Puzona. On mi go ofiarował pod warunkiem, że się będzie nazywał jak instrument, więc szukaliśmy dla niego nazwy, ale tak, wiesz, tam na przykład flet to nam się wydawał taki, że się obrazi, albo tam klarnet, no to trudno. I córeczka, klawisz też jakoś niegrzecznie i tak dalej, i tak dalej.
Klawisz to znowu niegrzecznie.
Wiesz, no po Puzonie właściwie powinien mieć jakby Puzon drugi, coś takiego powinniśmy się jakoś umieć znaleźć w tej sprawie, ale wiesz, zaniedbaliśmy. I córka Antoniego Uniechowskiego, wtedy Konstancja była malutka, powiedziała, bardzo łatwo jest znaleźć imię dla takiego psa, niech się nazywa Dzwoneczek. No wiesz, Dzwoneczek, pies jakoś tak odeszł. I ja pojechałam do Związku Kynologicznego, ponieważ on był nadzwyczaj rasowy i piękny. Jakiś pan wziął centymetr, wymierzył mu mordę i powiedział, że on ma kufę za krótką o 2 centymetry. Wiesz, myślałam, że mnie szlak trafi tam po prostu. Jak to? On ma kufę za krótką o 2 centymetry. On przecież tak pięknie, ja ją doskonale rozumiem tę Łucję Prus. Wiesz, myślałam, że ataku dostanę tam na Nowym Świecie.
No wiesz, ale to jest wszystko razem dla mnie nieludzkie, bo
Ale wróć teraz z psem na przykład i miej świadomość, że wiesz, jest jakiś upokorzony i niedowartościowany.
myślisz, że ona o tym wie. A pomyśl, gdyby ten pies ciebie zaprowadził do jakiegoś związku kolekcjonującego ludzi.
Ja czekam na ten moment, on na pewno przyjdzie, wiesz. Powiedz, jaki masz stosunek do tych takich spektakli, które się składają z tych piosenek, z tych składanek wszystkich?
Od pieca zaczynając, to by trzeba było coś powiedzieć o Teatrze Ateneum, który grał z powodzeniem przez całe długie lata spektakl mój Niech no tylko zakwitną jabłonie.
Kwitną jabłonie.
To właściwie muszę może nieskromnie powiedzieć, że to nie była taka naprawdę składanka, bo jabłonie ułożone wspólnie z Jasiem Biczyckim, jabłonie były właściwie rewią polityczną. One miały pewną fabułę. To była historia Polski, a właściwie historia Polaków w ciągu tego dwudziestolecia międzywojennego i pierwszego dwudziestolecia po wojnie. I tam były nawet takie postaci wiodące, jak gdyby jedna wielka rodzina. Hanna Skarżanka, która grała Kokotę Mimi, jej partner, entreprener, Ich dzieci, potem ich wnukowie i tak dalej, i tak dalej. Ja to przedstawienie bardzo kochałam, tylko to było specyficzne przedstawienie. To było coś takiego jak suknia zrobiona z takich elementów, taki patchwork. I to musiał robić naprawdę wspaniały reżyser, dlatego że w rękach innego reżysera to się kompletnie z powrotem rozlatywało. Tak jakbyś taką właśnie kołdrę robioną z kawałeczków z powrotem rozpruła i wtedy to się stawało składanką. A to no właśnie, na przykład pani Fijewska robi je zawsze cudownie, widzisz, że Kram z piosenkami to jest sztuka teatralna, a jeżeli to robi kto inny, to jest po prostu worek z piosenkami.
Tak jak schillerowskie przedstawienia miały to w sobie, prawda? Tak, tak.
Ja Jabłonię w reżyserii Biczyckiego po prostu kochałam i teraz no nie mogłam się dość napłakać i utulić, ponieważ Jan zmarł w tym roku i nigdy w życiu nie zdążyliśmy tego spektaklu powtórzyć, a po latach może mógłby to pięknie, równie pięknie zrobić. Inne takie moje małe przedstawienie, to już było może bardziej do sztuki prawdziwej podobne, do sztuczki właściwie, to był Apetyt na czereśnie, który na małej scenie Teatru Ateneum dyrektor Warmiński wystawił. To jest może podobne do sztuczki, ale w zasadzie to jest taki sobie dialog teatralny. Rozwiedzione małżeństwo jedzie pociągiem, wspominają życie, śpiewają, ale tam dramaturgii nie ma. To jest moja wielka jakaś, no, miłość bez wzajemności to jest teatr, bo umiem napisać niby ten dialog, ale nie umiem się zastosować do pewnej starej zasady teatralnej, która mówi, że jeżeli dwoje ludzi siedzi na scenie i piją sobie herbatę i sobie piją, to to jest po prostu dialog, a kiedy jest bomba pod tym stolikiem, najlepiej zegarowa, to to jest dramat. Ja niestety nie umiem tej bomby wynaleźć. I ci ludzie u mnie piją i piją tę herbatę, śpiewają te piosenki, ale to w zasadzie nie jest naprawdę to, czym powinien być teatr. Także ja jestem w siódmym niebie, kiedy Apetyt na czereśnie wciąż jest gdzieś grany tu i ówdzie. Ale zawdzięczam to w 90% aktorom. To jest taka maszynka do grania, ta sztuczka. Maszynka do grania, bo aktorka i aktor mogą grać różne postaci. Oni się tym bawią. Oni się tym bawią. A to jest takie sztuczne złoto.
Powiedz, Agnieszko, masz dzisiaj dwa pierścionki, a ty masz kolekcję pierścionków.
Ja mam kolekcję pierścionków.
Tak?
Właśnie. Ubieram się jak sądzę niezbyt pięknie i nie dbam za bardzo o to, ale
A ja uważam, że ty się ubierasz w wielkim stylu.
I zawsze byłaś ubrana. Ty stwarzasz w ogóle swój styl.
Pewna dziennikarka w Łodzi bodajże robiła ze mną wywiad. Ona właśnie współpracuje z pismem poświęconym modzie. Powiedziała, że moje ubrania niezbyt ją frapują, ale właśnie może ja coś powiem o pierścionkach, więc rzeczywiście moje ręce to jest swoista taka wystawa. Dzisiaj to są takie pierścionki, które mają mi dodać trochę odwagi, bo to telewizja, to jest stary pierścionek, to już nie wiem, czy będzie to kamera mogła pokazać. To jest stary pierścionek jeszcze po mojej cioci Basi, zrobiony z guzika od żupana węgierskiego. A to już jest takie malutkie, że chyba nie będziemy pokazywali, ale niech sobie leży. To jest pierścionek, który dostałam od Eli Czyżewskiej z takim dziwnym szkiełkiem. Po prostu zmienia się w zależności od światła, takie szkiełko.
Agnieszko, chcę zakończyć naszą rozmowę z względów wiadomych, bo po prostu jesteśmy limitowane jakoś czasem. Chciałam, żebyś przyjęła od nas mały upominek.
Prezent.
No prezent, może to jest za duże słowo, ale taki upominek, żebyś go tam sobie miała i czasem pomyślała o nas.
No.
Wybierz sobie tutaj pudełeczko.
Pudełeczko to puzdra jakieś wspaniałe. Półstrona, powiedzmy. Tak?
Tak.
Ja otwieram, czy ty otwierasz?
Ty otwierasz. O!
No wiesz,
To jest jakiś dziwny przedmiot.
to jest chyba torebka.
To jest torebka, plecaczek.
Torebka, plecaczek. Bardzo fajnie.
Czyli będziesz mogła chodzić na spacery wyprostowana.
Po plaży właśnie.
Po plaży, jeżeli na dwa ramiona założysz.
<laughs> Świetnie, bardzo dziękuję. Na zawsze?
O, na zawsze.
To zawsze, bardzo dobrze. Dobrze mi?
Bardzo dobrze.
Fajnie, dobrze.
Agnieszko, strasznie dziękuję.
I ja dziękuję bardzo.
Całuję cię ogromnie, ogromnie, naprawdę.
Bardzo dziękuję i dziękuję jeszcze raz, że o mnie pomyślałaś.
Ja myślę o tobie bardzo często. Dziękuję Państwu.
Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. W tańczących wokół szarych lustrach dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwany w pół czuły gest. W pamięci składam wciąż pasjans samych serc. Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, to prawda niepotrzebna wcale mi. Gdy nie po drodze będzie razem iść, uniosę twój zapach snu, rysunek ust, barwę słów, niedokończony jasny portret twój.